Hej, hejka, dzień dobry, witam w takim odcinku totalnie z dupy Hearthstone'a, głównie dlatego, że nie mam żadnego filmu na jutro, czyli na dziś, jak to oglądasz. Po prostu dopadło mnie totalne lenistwo, za co mocno przepraszam, chociaż też muszę mieć swoje chwile ostatnio, żeby, od, żeby po prostu odpocząć i dać się unieść temu lenistwu. Słuchajcie, gram sobie w tego Hearthstone'a i tak głównie w ustawkę na co dzień. Dzisiaj sobie odpaliłem tak e, dla kolorytu i różnorodności tutaj e, areny. No i wygrałem cztery walki i stwierdziłem sobie, że mam siedemnaście pakietów i w sumie można byłoby je otworzyć. A z racji, że kiedyś unboxingi były bardzo popularne na YouTubie, nie wiem kurwa dlaczego, chyba ludzie lubią oglądać, jak ktoś wydaje po prostu kurwa pieniądze na jakąś elektroniczną rozgrywkę, którą nawet nie zagra, tylko często jakieś kosmetyczne zastosowanie, jak na przykład skiny w C S-ie totalnie bezużyteczne. Why not? <laughs> W sensie why not? Zrobię coś takiego. Co tam u was słychać, moi drodzy? I tak dalej. Napiszcie mi w komentarzach, bo jestem naprawdę wielce ciekaw, szczerze powiedziawszy, co tam, jak tam życie u was leci. U mnie jak na razie dość dobrze i bardzo mi się jak na razie podoba miejsce w życiu, w moim życiu, w którym jestem, tak więc trzymajmy wszyscy kciuki, żeby było lepiej. Zobaczmy, co mamy w ogóle jako pierwsze. Ta karta mnie zastanawia. A co twoje tury stronników zostaje przyzwane dla... Wycisz go i zniszcz go. Wow. Zajebista karta. W ogóle zawsze mnie fascynowało to, że są murloki w procesie Warcrafta, w sensie nie wiem, ile musieli przyćpać ludzie z, to chyba jest Blizzard, z Blizzard, żeby wymyślić, kurwa, zróbmy do gry humanoidalne żaby. Zajebiście się to przyjęło, nie? <laughs> E, super. A gdy gracz e, przyzwał przez jego stronnika z największym kosztem, który zginął w grze. Każdy z graczy. Aha, zginął w grze. Fajnie, tak się znam. W ogóle, jakie, ma, jaki macie stosunek do Hearthstone'a? Bo ja słyszałem różne stosunki do Hearthstone'a. Jedni, powiedzie, inni powiedzą, że e, ta gra jest umarła, nie ma aż tylu e, tak naprawdę już graczy tak jak kiedyś, że jest w spadku. Inni powiedzą, że w ogóle, że ta gra jest, nie ma równowagi w sobie. Trzeci powiedzą, nie no, jest spoko, a czwarci grają tylko jak ja, grają tylko w tryb ustawki, która moim zdaniem jest chyba najbardziej uczciwa w tym momencie. Dobra, e, co my tutaj dostaliśmy ciekawego w ogóle? Ta karta wygląda ciekawie. Okrzyk bojowy daje jeden punkt obrażeń ulepszy się za każdą kolejną turę, w której udało ci się zagrać żywiołaka. To jest kurwa przepotężna karta, szczerze powiedziawszy. Jakaś talia pod przywoływanie żywioła, żywiołaków, jeżeli dalej takie karty istnieją, to ja pierdolę, nie? Tak, ja to tak trochę jak noob totalnie się wypowiadam na temat tej gry, mimo tego, że gram sobie regularnie do roku, mam taką fazę rok w rok, że ustawkę sobie gram po prostu tako.
bo ustawki są najbardziej zajebiste, to szczerze normalnego Hearthstone'a to ja nie grałem kurwa sto lat, autentycznie. Dzisiaj pierwszy raz odpaliłem arenę i miałem takie, o zajebisty jestem kurwa, a później ktoś wbił, zajebał mi, przyzwał cztery potwory, e, znaczy czterech stronników, jednego stronnika, e, który wzmacniał wszystkich, mnie rozjebał w dwóch turach, tak więc fajnie. Zadaj stronnikowi cztery punkty obrażeń, nie, jeśli zginie, twój następny stronnik z agonią kosztuje trzy mniej. Fajnie są te karty, dodali, że dużo jest kart, które zmniejszają koszta innych kart. To jest fajne w ogóle. Daj stronnikowi trzy napiwki, to jest spoko. Okej, nice. U, a chcielibyście może czasami jakiś stream, na przykład Hearthstone'a? Ja wiem, że u mnie te streamy się tak regularnie pojawiają, tak jak kiedyś zapowiadałem. Generalnie zawsze myślałem, o znowu Murloc, hehe. Kiedyś myślałem sobie, że będę streamował regularnie, jakby jak się przyprowadzę na swoje i tak dalej. No i cóż, jakby warunki mam do tego, ale szczerze powiedziawszy nie zawsze mam ochotę, bo o wiadomo, mieszkasz na swoim, masz tyle kurwa czasu, który poświęcasz na zmywanie, sprzątanie, gotowanie, ogarnianie dorosłego życia. Jeszcze może znajdź tutaj jakąś chwilę, żeby nie oszaleć od tego wszystkiego. Daj postaci boską tarczę. Jeśli ma już boską tarczę, daję plus jeden do ataku w tej turze. Jeszcze trzy napiwki. Okej, fajne są te napiwki, że mamy jedną kartę i możemy tutaj dać, nie wiem, boską tarczę. Strasznie O P moim zdaniem, w szczególności w takim, nazwijmy to mid-game'ie, kiedy masz już jakichś stronników po, nie wiem, cztery obrażenia e, zadające i to możesz zrobić, nie wiem, pyk, pyk, pyk trzy razy i zadać, nie wiem, trzy obrażenia innym stronnikom, zabić inne stronniki, nie tracąc swoich. Bardzo fajne karty tu mi się trafiają, ja pierdolę. Tak, kolejne osiągnięcia, Boże, trzeba w ogóle... Ja nie wiem, czy ja w ogóle otwierałem kiedyś te pakiety, które już miałem, dostałem za darmo, bo ja, jak mówię, ja zawsze raz do roku. No fajnie, co to jest w ogóle? Okrzyk bojowy. Twoje następne zaklęcie świętości, okej. Ja zawsze jak mówię, że gram raz do roku w Hearthstone'a, dość ciekawe doświadczenie, bo za każdym razem odpalam, dostaję pop-upy na, na ryj z informacją taką, że e, o, zobacz jakie nowości, ale fajnie, co nie wow, o ja pierdolę. A ja takie, dobra, chuj, wypierdalę, chcę grać już ustawkę, co nie się zastanawiam, co zmienili w ustawce. O, właśnie, właśnie. Otrzymujesz monetę, okej. Ładny design kart w ogóle, strasznie mi się podobał ten design tego Murloka, co tam był widoczny. Może nam się trafi jeszcze raz, to trochę więcej o nim powiem. Wow, dwie rzadkie karty? Niesamowite. Może powinieneś tak bardziej przyglądać tym artom, czy coś takiego, nie? No to jest fajny art. Skamieniały kalej, kalej, kalejdozaur.
Fajne, więc mamy w tym świecie również takie kurwa spróchniałe skamieliny, spoko. Jestem też ogromnym fanem designu żywiołaków, jestem wszelakiego, wiecie, to, to, to dosłownie są elementale, które e, są żywymi istotami, nie? Czy rozumnymi, czy mniej, nie wiem, nigdy nie, nie wpajałem się jakoś. To jest fioletowe? Nie. Nie wpajałem się jakoś nigdy w świat, świat Warcrafta, generalnie świat Warcrafta ma strasznie duży próg wejścia. I co wy sądzicie o takich właśnie światach, nie? Czy takie światy nie są przypadkiem troszeczkę jakby utrudniałe? Bo ostatnio też, znaczy utrudniałe, co ja gadam? Znaczy przykombinowane moim zdaniem, tak? Bo jakby niby chciałbym wejść w ten świat, zobaczyć, czym to się je, jakąś książkę przeczytać. Ostatnio znalazłem dwie książki, byłem sobie w Stokrotce, to nie jest sponsorowany film, i generalnie znalazłem dwie książki jakieś o Warcrafcie. Stwierdziłem, kurwa, może sobie kupię, może sobie poczytam, ale potem do mnie dotarło, że to jest największy świat i powinienem go znać. Ja nie wiem, czy powinienem sięgać po trzystustronicową książkę z jakimiś bohaterami, historiami, których tak naprawdę nie znam. Okrzyk B. Wybierz przyjacielskiego stronnika, e, dodaj e, do twojej ręki jego tymczasową kopię. O, bardzo fajna karta. Bardzo fajna, let's go dalej. Ja w ogóle jestem zawsze strasznie... Stra o, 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 dwie niebieskie. Zawsze jestem taki, że ja lubię talie, których dobierasz dużo kart, co nie? Bo zawsze mi tych kart brakowało. Eee, dobra, przy, przywołuję na, na, na stół, co nie? Fajne. Kurwa, chciałbym się tak troszkę więcej wypowiedzieć na ten temat. Mam nadzieję, że, już, że jeszcze nikt nie wyłączył tego filmu. Więc otwórzmy sobie te karty jeszcze. O, co to pokaż? O, żywiołaczek, jaki fajny taki rycerz z jakiegoś kryształu, krystaliczny posąg. Zaczyna w stanie uśpienia. Obudzi się, gdy dobierzesz cztery karty. Ze zrywem! Ja pierdolę, gdy dobierzesz cztery karty, ale za to za dwa! Koszt dwa i pięć cztery uderza. No, dla łowcy demonów. Pff. Kurwa, jakieś zaklęcie, jakieś stronni, stroniki, które do stronnicy, którzy dobierają karty. Dobra karta, dobra karta. A jeszcze to jest, no dobra. <laughs> Jakie fajne. O, zajebiste, podoba mi się. Areo... Areo, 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 areo. Areo użniwiacz. Podoba mi się, fajnie. Taka, trochę taki Pokémon, co nie? <laughs> Nice. Dobra, dawaj szybko, szybko. Łoż ty panie, kurwa, co ja otworzyłem? Co to jest? Osem pięćdziesiąt kart? pięćdziesiąt kart dostałem. O to se kurwa pooglądałem te pięćdziesiąt kart, nie? Zajebiste, dawaj jeszcze raz. Dawaj na ryj.
Ile tym razem? O, trochę mniej. Znowu pięćdziesiąt kart dostałem. Nie, no kurwa. Jaki fajny, kolczasty smokowiec. Jaki smoczek. O, kurwa, kaktus! To jest smok kaktus, o ja pierdolę, ale fajny. Nice. Dobra, dawaj, jeszcze jeden, jeszcze raz. Zapierdol mi kartami na ryj. Ile teraz? Znowu pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt kart dostałem. sto pięćdziesiąt. W ogóle taki fun fact, to konto, które ja tu mam, to ono istnieje już jakieś dziesięć lat. <laughs> Swoją drogą, nie? Jezu, kolejna taka. Ile ja dostałem tych kart znowu? Ja pierdolę. Weź tu człowieku czterdzieści sześć. Co to fajnego? Gigantotem! O kurwa, kosztuje jeden mniej za każdy, za każdy totem przyzwany przez ciebie w grze. O, może taka talia na, to, na totemy? Może jakiegoś gotowca wezmę z neta albo coś? Nie wiem, kurwa, się zobaczy, nie? Się zobaczy. Kolejny jeb na ryj, dawaj. Dobra, jakąś jedną kartę chciałem sobie obejrzeć. O, poka... Nie, mało interesująca. Niezłomny. Odrodzenie. Okrzyk bojowy i agonia. Daj innemu losowemu przyjezdnemu nieumarłemu pięć na pięć oraz prowokację. Oszczy w życiu. Jeszcze tylko zryw do tej karty i byłby przejebanie mocna. Okej. Jezu, kto to wymyślił, kurwa, nie? W sensie... Wow! Jest trzynaście kart. Co to znaczy, kurwa, jest trzynaście kart? Ile jeszcze mam takich pakietów? O, no chole, cholera jasna, hallelujah, że jakiś normalny, co? Wow, dwie niebieskie. Rzadka karta. Zero legend, kurwa. Świetnie. Otrzymujesz obrażenia, zmęczenia, lalala. Co? Za zmęczenie? Co to znaczy za zmęczenie? Otrzymujesz obrażenia za, za zmęczenie. Dodaj tyle samo obrażeń wszystkim wrogom. Czy ja, kurwa, czy ja, jest dwudziesta pierwsza, ale czy ja dobrze czytam? Otrzymujesz obrażenia za zmęczenie. Czym jest kurwa w tej grze zmęczenie? Co to jest za efekt? Ale chuj w to. I ostatni pakiet, moi drodzy. Pyk, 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 motherfucker. Aha, jedna niebieska. Pyk, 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 pyk. No i spoko. No i dobra, i teraz czekaj, czekaj, czekaj. Moja biblioteka. Ile mam w ogóle tych dubletów, co? Dubletów? Karty sta- e, czekaj, czekaj, czekaj. Tworzenie kart. Gdzieś to można było autom... Odczaruj nadliczone karty. czterdzieści nadliczonych kart, dawaj. Jej, nadal jestem biedny jak mysz kościelna. E, świetnie, tworzenie kart. Co możemy fajnego stworzyć w ogóle? Kurwa, jaki design zajebisty. Odnawiasz dwa kryształy many. Wow! Fajne. A dla kogo? Dla maga? Nie, to jest dla chyba wszystkich. Nie, Rycerz Śmierci. Rycerz Śmierci? To to za postać w ogóle? Lol. <laughs> Chyba, chyba nie znam tej postaci. <laughs> Dobra. Fajnie. Moi mili, to było na tyle. Nie wiem, posiedziałem, pogadałem sobie, stwierdziłem, że a skoro mam te pakiety, to sobie po prostu nagram coś i, i pogadam sobie tak z wami, because why, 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 why not? Cóż, mam nadzieję, że wybaczycie mi dzisiejszy brak odcinka z Metra Exodus Sam Story. Niestety no tak się złożyło, że nie miałem za bardzo ochoty dzisiaj w to grać. E, więc sobie pochillowałem i sobie zaraz chyba pójdę spać, żeby się po prostu wyspać następny dzień. Ostatnio mam troszeczkę większe problemy ze snem. Generalnie z takim roztrzęsieniem troszkę, nie wiem, kurwa, starość mnie dopada, czy co, dwadzieścia sześć lat na karku, nerwy, praca, eee, wszystko co tak naprawdę jest związane ze starym życiem, moi drodzy. Jak macie mniej niż osiemnaście, osiemnaście się cieszcie, bo jak przyjdzie osiemnastka, to życie zacznie zapierdalać, kurwa, wybicie rapu. Więc ja pierdolę. Dobra, any fucking way. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia jutro, prawdopodobnie w kolejnym odcinku Metra. Bez odbioru, cześć. Pa, pa.